Dzień dobry, witamy serdecznie. Dzisiaj przychodzimy z nowym odcinkiem na temat gazetki, która się ukazała. Jest to gazetka Just Kick It. Tak to wygląda. Nowy numer. W środku mamy dwie saszetki Top Class i kartę limitowaną, więc przejdźmy do prezentacji.
I no,
Ok, mamy gazetkę. To jest najnowszy numer, 06 na ten rok. W środku mamy, tak jak już wspomnieliśmy, dwie saszetki z Top Classa. Tutaj nam się seria już powoli zapełnia i tak, i limitkę Kerrera.
więc mamy. Powiem, kogo nie mamy. Bellinghama i to był Chiesa.
Chyba tak, no, chyba tak.
Bellingham na pewno i chyba Chiesa.
Dobra, to przesuniemy, żeby nam się w kadrze jakoś tam zmieściło. I zróbmy szybki opis, co tam jest w gazetce.
Więc ja to mogę mówić?
No to opowiadaj, co tutaj jest.
No, tutaj jest spis treści normalne.
A, to wiadomo.
Tutaj jakieś śmieszne rzeczy, jakieś opowiastki, normalne w każdej gazecie. Tutaj błysnęli na mundialu, czyli ci, którzy byli najlepsi na mundialu. Tak jest. Nowe rekordy, które zostały zrobione w tym sezonie. Wszystkie. Czyli Haaland, Ter Stegen, różne rzeczy.
No. Okej.
Tutaj są nasi mistrzowie, czyli nasi Polacy, którzy sięgnęli albo po europejski puchar, czyli typu Liga Mistrzów, Liga Europy, Liga Konferencji Europy, albo po prostu Ligę Puchar, coś takiego. Tutaj mamy o zmierzch weteranów, czyli jak rozumiem, ci niestety już kończą karierę, jak widzę.
No mają już rzeczywiście na swoim koncie sporo. Myślę, że to będzie fajnie przeczytać. Tutaj w drodze do Niemiec komplet punktów to obowiązek, czyli zapewne chodzi o to, czego nie dowieźliśmy.
No. Dobra Polska.
Tak, no jest dobrze.
Słaba Mołdawia.
No może pomijmy tą stronę. Tutaj wspominamy sobie Pelego.
<laughs> Pele. W poprzedniej gazetce był Maradona, teraz Pele.
Okej.
Zaskoczenie duże.
Tak.
Tutaj ma, czyli ci, którzy zdobyli bardzo dużo, jak rozumiem, trofeów.
Łowcy trofeów.
Chyba najwięcej. O to chyba.
No podejrzewam tak, no nie czytaliśmy. Oczywiście plakaty.
Plakaty,
Reprezentacja Polski.
plakaty, plakaty i jeszcze raz plakaty.
O, jest Haaland na plakacie.
Osimhen Polska, Messi, Vinis, kto to Frankowski.
Vinicius, Przemek Frankowski, Kiwior.
No, tutaj mamy takie pierwsze quizy, czyli różnice i ile wiesz o piłce tym razem.
No i co? Okej.
Tutaj mamy o karierze, uwaga, tym razem Milika. No.
Milika.
Tutaj jesteś tym, co jest. Dobra.
Czyli takie jakieś śmieszne rzeczy.
Tutaj mamy quizy normalne.
Czyli coś, co fajnie jest tam.
To ma jaką wartość, jakieś takie rzeczy.
Mhm.
Czym jest? Tutaj wyjaśniamy trudne słowa, no. Normalne w każdym tej gazetce to jest Robinsonada i Media Punta.
Dobra. Tutaj są te konkursy, gdzie czytelnicy wysyłają swoje prace.
List od czytelników. Tutaj są rzuty rożne. Naprawdę?
Dobra, to jest akurat.
Zobaczcie sobie tamtą liczbę.
Ale nie, może nie zdradzajmy.
2017.
Może nie zdradzajmy wszystkiego, co tutaj będzie.
Nie rozumiem tamtego.
Ok. I tutaj mamy super.
No i tu...
A. No ciekawe, co będzie, bo z reguły tutaj już widzimy, że jest albo dodatek kart, albo coś takiego, a tutaj ma być niespodzianka, czyli musimy najpierw chyba zerknąć, co będzie w niemieckiej wersji gazetki, a dopiero potem w normalnej.
No. Zobaczmy.
Kiedy jest? 19 września.
Patrzcie, no tutaj Arabia, nowe centrum piłkarskiego świata.
Będzie ciekawie. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o samą gazetkę.
Teraz robimy opening aż dwóch saszetek.
Czyli robimy sobie szybką rywalizację, czyli co? Kto trafi więcej kart z Niemiec albo?
Nie, bardziej tak, kto trafi kartę Niemiec. Albo kto trafi samego Kefira. Nie, dobra, jeszcze nie rozumiem. To ja mam tak, na początek Grealish, ty,
No to ja już, a ja już wygrywam.
Benzema, Dybala.
<laughs> A, czekaj, masz Niemcy. Okej.
No, jest.
Czyli jest Rodrigo, Rabiot. Co tutaj jeszcze mamy? Włochy, Di Lorenzo i James.
Czemu tak? Alisson,
Alisson.
Thiago, Koundé i Miller.
A, mamy 2-2. Gratuluję.
Remis
Wyśmienity mecz. A wszystkim dziękujemy za oglądanie i zapraszamy na kolejny odcinek, który będzie bardzo, bardzo niebawem. Dzięki. Na razie.
i cześć.
Cześć.
Do widzenia.